I się nagrywa. To wy mordy moje, Hunter Bright z tej strony, jest ze mną Purposeł.
Hello! Znaczy yo!
Ja jestem bez słuchawków dzisiaj, bo mnie nie chce się słuchawków nosić, a Purposa to sobie po prostu tylko ściszę delikatnie i będę go i tak słyszał.
<clears throat> Jak Purposa i tak nikt nie słucha, więc...
Co?
A Purposa to i tak nikt nie słucha, więc co za różnica.
<laughs> Nie, powiem ci, że u mnie na nagraniu to jest dobrze.
<laughs>
Tylko po prostu, żebyś mi się nie wbijał na majka mojego, bo ja bez słuchawków, tak po prostu wygodniej mi jest.
Majka, Majka, Majka.
Dokładnie. No, także kolejny odcinek naszych wspaniałych przygód, przyjaźni, <laughs> że tak sobie zażartuję.
A czy... No ty, to chyba bardziej bezczelne było to, że powiedział, że sobie zażartujesz, że z przyjaźni, no. No co za chami prostak, no.
No, także tego. A jeździmy sobie, jak widzicie.
Także tego, tak.
<laughs>
Pompuj liście, frajerze.
Co frajerze? Co frajerze?
Pompuj liście, mówię.
Co mam robić z liściami?
Pompować!
Ja nie wiem, co tam u ciebie się w tej Zielonej Górze robi, ale to nie wiem. Pompuj liście, to niezłe macie liście.
Spadaj na drzewo liście pompować. Nie słyszałeś kiedyś nigdy takiego powiedzenia w swoim długim życiu?
Nie, słyszałem, że spadaj na drzewo banany prostować, ale nie, liście to nie.
A widzisz, no jeszcze mało słyszałeś. Mało jeszcze słyszałeś, kolego. Sympatyczny.
Ja jadę za tobą, jako tako. Ale cię biorę!
Dupa, dupa.
Ale cię biorę!
No i tak mojego czasu nie wyprzedzisz.
Wyprzedzę.
A ja teraz mam ładnie wyglądającą Trackmanię w ogóle, bo sobie powgrywałem wszystko, co było możliwe. Wszystkie tam szmery, bajery, wiesz, te sprawy.
Mhm.
No, ale dziwnie, bo to raz słońce świeci mocniej, raz słabiej i takie raz szare kolory, raz kolorowe kolory, a potem koloru koralowego
No. I ogólnie to ładnie mówisz.
i potem, a potem to król Karol.
Aha.
No. A ty jesteś słaby i tak mnie nie wyprzedzisz.
Kurde, no. Właśnie teraz poprawiałem czas, tylko właśnie nie wiem, gdzie tracę.
Ja też nie wiem, gdzie tracę, bo teraz nie jestem w stanie zejść poniżej <laughs> 12:30. Nie wiem, jakim, że ja to zrobił. Ale powiadam ci, mości panocku, że nie wiem.
Nie, gorszy czas.
No dobra, teraz było nieźle. Pobiłem nawet twój czas znowu, ale swojego jeszcze nie.
Cholera, nie zadriftowałem, tylko
Bo tutaj nie wiem, czy tu się driftuje, bo nawet mi się koła nie ślizgają specjalnie. Chyba trochę lepiej jest odpuścić gaz i tak idealnie wejść. No, zrobiłem 12:06 znowu.
12:19. Myślisz, że lepiej odpuścić gazu po prostu?
No, jak próbuję driftować, tutaj jest za mała prędkość chyba do driftowania, wiesz, bo jakoś nie, kompletnie mi nie chce driftować. Znaczy drift, a bardziej neo slide, nie?
No 12-12.
Może spróbuję tak.
He, wyrównałem twój czas.
No spróbuję tak jak mówisz.
I z dużej na małą, nie?
Jak z dużej na małą.
No z szerokiej na wąską.
Ta, ze świeżej na przeterminowaną. Super, kurwa, też znam takie fajne przejścia. <laughs>
Co? No ty kurna...
To ja się pytam, co ja nie wiem, o co ci chodzi.
Z szerokiej na... No przy krawężnik, no jak no kurna szeroko zakręt, a potem do małej no ścinasz. Co ty, żużla nigdy nie oglądałeś?
Fuck! 12.06, no nie, no to jest...
Nigdy żużla nie oglądałeś?
Nie.
Słaby jesteś po prostu. Dlatego zrobiłeś 12.06, bo jesteś po prostu w to słaby.
Ja patam.
<laughs>
To są mapy 4-minutowe, także to jest pierwsze, także 1-0. Rozpoczęcia mapy.
No coś ci mam powiedzieć, no.
Już nic nie mów lepiej.
No właśnie, to ja nic nie będę mówił, tylko będę wygrywał.
No już na pewno. Dobrze, 125 zł, proszę bardzo, już tam do ciebie dam jakieś.
<laughs> A wiesz, że ja miałem pytanie pod odcinkiem ostatnio, czy my sobie naprawdę płacimy?
<laughs>
I ja pierdzielę, mówię, no nie, nie wytrzymię. Ej ty, ale dwa pierwsze czasy seems legit, co?
Tak, naprawdę, słuchajcie. No. <laughs>
<laughs> Dwie sekundy.
Tak właśnie teraz zobaczę, ale trzeci też nie lepszy.
No, a znaczy tego, no tak, no.
Ale powiem tak, słuchajcie, my sobie płacimy <laughs> pasją, hobby i zamiłowaniem.
Dokładnie.
Bo to jest jedyna waluta, która jest teraz ogarnięta taka w miarę przez nas, że możemy sobie tym płacić i podatków od tego nie odprowadzamy. <laughs>
Nie, ale wymiękłem, powiem ci, jak przeczytałem pytanie. Łatwa plansza.
No, łatwo. Więc to nie, oni bardzo muszą, bardzo technicznie przejeżdżają tę mapę, jak oni takie czasy tu robią. O jejku, jejku, jejku. Nie no.
Takie to pytania dostaję. To jest full speed w ogóle, nie?
To jest full speed?
Tak mi się wydaje, bo zrobiłem to wcześniej na full speedzie. Kurde, źle.
Właśnie co do tego full speeda to tak, no nie wiem.
Tylko... Znaczy powiem ci tak, no podrzuca cię w wielu miejscach, że jesteś w stanie. No nie, dobra, odpuszczam gaz, no.
Tu jest jeden drift, musiałem zrobić.
Faktycznie.
W niektórych miejscach się da, ale...
Kurde, no tak mam mieszane uczucia co do tego.
Kurde, jeszcze gorszy czas zrobiłem.
No właśnie ja też.
17.02 tutaj trzaskają, pa. Pana to ty.
Jak to wariaty oni są.
Tej, pa, pana to pa, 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 pa.
Nie patrzę. Bo mnie zaboli oczy.
O, już wiem, gdzie traciłem sporo. Nice. Teraz będzie nice. Kurde, 18.30. No myślałem, że lepiej będzie. Wiesz co, jest dużo miejsc, gdzie nie możesz się ześliznąć, w sensie podskakiwać, po prostu musisz to przejechać szerzej na przykład, wtedy... I ty, to się da zrobić na full speedzie, chłopie. No kurna, full speed, stary, full speed, właśnie to przejechałem na full speedzie. I 17.98.
Ja za cholerę nie wiem jak. Dobra, spróbuję.
Wiesz co, tak jak mówię, masz miejsca, gdzie... Ej, no widzisz źle. Gdzie musisz po prostu z dużej na małą, no. <laughs>
Ha, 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 super.
Teraz w ogóle i jeden i drugi zrobił to jak Gimper. Twoje ha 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 i moje z dużej na małą. <laughs> Czujesz?
Nie.
Przeistaczamy się.
Nie rozumiem, o co ci chodzi.
W drugie stadium youtubera.
Poprawiłem czas na 8:26, jest.
Niedługo będziemy mówić, że... A, że jesteśmy parą.
Że co?
Że jesteśmy parą.
Czemu?
No jak się przeistaczamy w Gimpera, no przecież... No idź ty.
Ale to czemu? Jak się... Nie rozumiem, kurwa, tego twojego toku rozumowania, człowieku. Wejdź, wyjdź.
Przecież Gimper mówił, że jest gejem, tak?
Tak, mówił, no i co z tego? Też mogę powiedzieć.
No właśnie mówię, że niedługo będziemy mówić, że jesteśmy parą.
Dlaczego?
Gejów!
Ale dlaczego tak mamy mówić? Jaki powód, kurwa?
Bo się przeistaczamy w Gimpera, ty mnie w ogóle nie słuchasz.
Jak się, kurwa, przeistaczamy? Co to, kurwa, ewolucja Pokemony, człowieku, ogarnij?
<laughs> O, chłopaku.
Za chuja go nie rozumiem. Weź się wy...
Bo mnie nie słuchasz. Skupiasz się za bardzo na tym, żeby mi skroić tyłek, a ja po prostu na luzaku. Na luzaku tobie kroję go, no i tyle.
Ty mi nie krój dupy. Moja dupa ma być cała. Powiedz ty mi, o co ci... Nie, ja tego nie przejadę już, pierdolę. Będę sobie driftował na początku. Powiedz mi, o co ci chodzi, bo ja nie rozumiem.
Powiedzieliśmy w takim stylu jak Gimper jedno zdanie. Po jednym zdaniu, jeden i drugi. Jeden po drugim powiedzieliśmy coś jak Gimper i mówię, przeistaczamy się, niedługo powiemy, że jesteśmy parą.
A co to było za zdanie, bo ja nie pamiętam, co ja powiedziałem.
A ja też nie pamiętam, no. Ha, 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 zrobiłeś, o.
Super! I na podstawie tego, kurwa, twierdzisz, że nie no.
A idź pan.
To idź pan.
A idź pan, pan, pan.
Ja nie rozumiem go.
Ech. A ja jego, no. No to nie będziemy parą.
Nie, człowieku, ja mam dziewczynę.
Oj, dziewczyno, ja mam dziewczynę.
No weź ten. A w ogóle to ten, bo u mnie ten odcinek 10:30 w niedzielę, u ciebie w poniedziałek, nie?
16.
O 16:00. To tam też przyjdźcie do Purposa i powiedzcie mu, będziecie mu, wyspamujcie mu Purpose, nie poderwiesz Huntera.
No właśnie. Możecie wyspamować. O kurna, gdzie? Ale co? Ale jak?
W prawo chyba, albo w lewo.
<laughs> A może prosto trochę?
Czekaj, ja pojechałem w lewo za ludźmi.
Ja też w lewo, bo za mną pojechałeś. <laughs>
Nie, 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 ja ciebie nie widzę.
Widziałeś mnie, widziałeś mnie.
Nie, szczerze mówiąc, to cię nie widziałem. Teraz cię dopiero zobaczyłem, tam obok gdzieś. A, czyli w lewo i w prawo. I meta.
W prawo, w lewo i prosto w drzewo, mówiąc krótko.
Nie, w lewo, w prawo.
Ale to proste jest też, tylko że czas dobrze zrobi. A ty słabiaczku, ty no. Ti, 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 ti. A spróbuję jeszcze.
Co już do mnie? Co sapy, co sapy?
A spróbuję w prawo pojechać jeszcze. No nie, no nie można, bo tam, dobra.
Nie można, bo tam checkpoint jest.
Mhm. Co sapie, co sapie? Homo sapiens.
Od sapania.
Homo sapiens jestem, to se sapie, tak?
No se możesz.
No właśnie. To proszę nie sapać do mnie.
Nie wiem, zabraniał czy coś, bo ja takich władz nie mam, ale...
Proszę, proszę przestać sapać do mnie o sapanie.
Dobra. <laughs> Jak? No nie, no!
No tak, Hunter, no tak.
Nie! Ja się nie zgadzam w ogóle.
Nie lubię tej planszy.
Też jej nie lubię. Jest mało planszowa.
16,75. Bez sensu.
Kurcze!
A że nie było, to Hunter do mnie dzisiaj napisał i co, nagrywamy Trackmania, a teraz zostaje wpiernicz. Ja nie wiem, myślałem, że jest przygotowany w ogóle i tutaj będzie pogrom, bo taki pewny siebie, wiesz, tutaj
Gdzie ja Nie, ty wiesz, człowieku, jak mi się tak palce spociły dosłownie, że klawiatura spięcia dostała od wody.
takie cześć, cześć, też nieszczere. I sobie myślę...
<laughs> Nie szczerze, okej.
<laughs> Kojarzysz z roasta Kuby <laughs> Podsiadło?
Tak, z tego, z Dawida tego. Nieszczere. Niesmak pozostał do teraz.
<laughs> Dokładnie. Ja to sobie tak myślę, że pan by nas tu wszystkich na pieniądze pooszukiwał. Pan to ma więcej nazwisk <laughs> niż głów.
Ajejku. <laughs>
Nie, ale gość tam po prostu zgniótł czasoprzestrzeń.
Zgadzam się.
Genialny był. Pan w zasadzie to sam jest na aucie.
Kurwa!
Chciałem powiedzieć, że zawodowym, ale widzę, że poszło.
Że siadło.
Że się no... Poszło chyba, nieważne, nieważne. 16:20. Co ci tak słabo idzie, Hunter?
Przed chwilą to ja ciebie pobiłem, a teraz ty mnie pobiłeś.
No bo my taka już tradycja, że się pobiwywujemy.
Pobiwujemy. Jak ja teraz robię czas mistrzowski.
Ale serio ci mówię, że robię dobry czas.
No to czekam.
15,74. <laughs>
16.04, ale już wiem, gdzie na przykład popełniałem błędy, więc jeszcze zdążę to pobić.
Nie dasz rady.
Bo teraz dopiero zauważyłem, gdzie te błędy popełniłem.
Dobra. Nie, źle jeszcze raz.
Aj, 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 aj.
Oj, chyba mnie się uda w końcu coś wygrać.
No chyba tak, chyba tak. No siara jak 150 dla mnie, że taki Hunter ze mną wygra.
Nie, 125 tylko dla ciebie, Purpose. Nie dodawaj sobie pieniędzy.
Oj, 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 Hunter, oj, Hunter, oj, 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 Hunter, oj, Hunter. No nie!
Co?
78. 15, 78.
<laughs> Jest! Jest! Udało się!
Aj, no jeszcze przeżynałem teraz. No udało się, udało się.
Jest!
Udało się.
Jest 2-1! Dobrze! Chyba że na koniec coś poprawiłeś. Nie, nie poprawiłeś.
Nie, nie, przebrnąłem jeszcze na ostatnim tym, ale już też poprawiałem o 13 setnych pierwszy wiraż. No, <clears throat> niestety.
Jest, udało się. Jest dobrze.
Ty zobacz, 15,26, a ten Rusek, nie, to Słoweniec. Słowak? No nieważne. Miał 14 coś.
Ty się na flagach nie znasz, ostatnio o tym mówiłeś.
No wiem, dokładnie się nie znam się.
Oj, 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 oj.
No nie.
Udało mi się. Oto personal best 14,54.
Nie cierpię trawy. Masz jakiś personal best tutaj?
Mhm.
To na live musiałeś jeździć, no bo ja nie mam żadnego. I widzisz, i teraz się okazało. Po prostu będziesz oszukiwał, bo już tu jechałeś.
To nie jest oszustwo. Tylko, o Boże.
Możesz mi mówić Marcin.
W życiu ci tak nie powiem.
A to strasznie prosta plansza jest.
No. 15,23, dobra.
Czyli pobiłeś swój personal best?
Nie. Gorzej pojechałem, właśnie. To jest w ogóle na full speeda wszystko.
Tak, wiem.
14,88, jeszcze gorzej. Jeszcze raz.
Ja w jednym miejscu tylko popełniam błąd tam. Karygodny. O, tutaj właśnie. I teraz już będzie dobrze. Oj, 15.02.
15.03. <laughs> Ale nasz, chciałem lepszy.
No bo jesteś oszukista i jesteś.
Nie jestem oszukista.
Właśnie, że tak.
Nie e.
A właśnie, że tak.
Nie e.
Jesteś u pani.
Nie e, nie e, nie e.
Jesteś u pani, jesteś u pani.
Nie jestem u pani. Ja nie pójdę do pani tak.
<laughs> Jezus. Wiesz co, chyba przekraczamy pewną granicę poziomu mułu.
<laughs> Nie.
Właśnie, że tak.
Ale my nie mamy poziomu.
<laughs> 14:40 in your face, kurna, popatrz na tabelkę.
<laughs> Co powiedziałeś, że kurna?
Kurna, kurna powiedziałem, kurna. Jaki tam masz personal best? 14:23?
14,54.
<laughs>
Jak ty z konia spadłeś.
Nie chciałeś być moją drugą połówką, a teraz mi mówisz, że z konia spadłem, tak?
Ja tylko 0,7.
No i już mnie powyprzedzali, no.
No i dobrze.
No co za chamy.
<laughs>
Ale ty jesteś po drugiej stronie tabeli.
No i chuj.
14:53. Drugi raz przejechałem to lepiej od ciebie. No! No dobra, to już modluję. To był jeszcze śmiech, nie?
Kurwa 14,60.
No, to jeszcze nawet personal besta nie pobiłeś.
No właśnie widzę.
Wiesz co, wiesz gdzie się nadrabia dużo? Podpowiem ci, bo to twój odcinek. Na tym takim zakręcie, gdzie lecisz w powietrzu. No wiesz, w którym? Czy nie?
Tak.
No to
Pierwszy.
tam musisz...
Nie, nie, ten drugi, ten co...
Ten drugi, tak, ten drugi zakręt, tam gdzie lecisz w powietrzu. Taki leciusieńki kąt miej. I on wtedy w taki idealny poślizg padnie, ale taki leciusieńki.
No ja wiem, bo ja tak cały czas robię.
No to dlaczego masz taki słaby czas?
Nie wiem.
Skoro tak cały czas robisz.
Bo gdzieś zawsze spierdolę.
I trochę bardziej na zewnętrzną. O, to też tak. Staraj się lądować bardziej na zewnętrzną. Z lekkim kątem już nachylenia, nie? To powiem ci, że takie dobre to takie czasy można potem robić, nie?
Kurwa, to już... A chuj tam. 3-1.
No jakby ci to powiedzieć, piąte miejsce!
No i chuj.
3-1. Dobra, jeszcze jedna rundka będzie, to ci już pozwolę wygrać, żeby nie było łyso.
Nie, nie, nie. Spokojnie, ty tam jeźdź jak chcesz.
Ile punktów, ile punktów, ile punktów, ile punktów, ile punktów, ile punktów, ile punktów?
Zero.
98, 86. Yo!
A ty cheatuch jesteś i tak, i tak, także wiesz to.
No ja wiem, ja wiem, ja wiem. <laughs> Mam antyhuntera <laughs> wgranego.
Ja jednak mam Frajer Zone'a.
Uuu, no to Lipton.
No, także mordeczki, serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału. Mamy nadzieję, że wam się podobało. Wszystkie instrukcje macie w opisie, tak samo jak w opisie macie kanał Purposa, także jeżeli ktoś jeszcze go nie...
Dankeschön.
Jak ktoś jeszcze nie subskryberuje, to niech wbije tam na odcinek do niego. Będzie ten odcinek w poniedziałek o godzinie 16, także to było na tyle.
Merci beaucoup.
No dokładnie, to było na tyle, żegnamy się z wami do następnego i trzymajcie się, yo!
Thank you very much.
Pożegnaj się.
No yo!